Telewizja Narodowa dzisiaj jest przed ambasadą Niemiec i wypowiada się pan profesor Zbigniew Wrzesiński, prezes Stronnictwa Pracy.
W Niemczech w majestacie niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego łamane są prawa polskiej ludności zagwarantowane polsko-niemieckimi traktatami. Łamane jest prawo do używania języka ojczystego, odbierane są rodzicom dzieci. Niemcy winni są Polsce 6,5 biliona dolarów nigdy nie zapłaconych odszkodowań wojennych. Na terenie Polski w latach 1939-1945 Niemcy zorganizowali 9 tysięcy obozów i podobozów, przez które przeszło 18 milionów więźniów i jeńców wojennych z 30 krajów świata. Wszystkie typy obozów koncentracyjnych miały za zadanie stosowanie terroru, eksploatację siły roboczej, fizyczne wyniszczenie, a w końcu zagładę narodu polskiego i żydowskiego. Mieszkańców zamieszkujących tereny konfiskowane pod obozy wysiedlano, a ich domy niszczono, uzyskując materiał wykorzystany do budowy miejsc kaźni. Stronnictwo Pracy domaga się wypłacenia spadkobiercom poszkodowanych osób rekompensat za skonfiskowane działki i mienie. Dotyczy to szczególnie osób poszkodowanych przy budowie obozu zagłady w Oświęcimiu. Stronnictwo Pracy złożyło taką petycję do rządu pani Ewy Kopacz. Nie spotkało się to jednak z odzewem rządu PO-PSL prowadzącego proniemiecką, antypolską politykę. Stronnictwo Pracy domaga się od rządu niemieckiego zaspokojenia słusznych roszczeń właścicieli zagrabionego mienia. W 1945 roku została sporządzona szczegółowa dokumentacja, która potwierdza rozmiar krzywd, które zostały wyrządzone mieszkańcom Oświęcimia i okolic. To są konkretne dane. Takie dokumenty powinny zostać sporządzone również w stosunku do terenów zagrabionych pod 9 tysięcy innych obozów i podobozów. Jest to sprawa, o którą występuje Stronnictwo Pracy w imię budowy wzajemnych, dobrosąsiedzkich relacji opartych na równym egzekwowaniu prawa międzynarodowego. Dziękuję.
Profesor Zbigniew Wrzesiński przed ambasadą Niemiec. Widzimy tutaj płonącą kukłę symbolizującą to zło, którego doświadczają narody polski i niemiecki, nie tylko cała Europa. I jeszcze prosimy o zabranie głosu pana Marka Boćkowskiego. Dzień dobry, panie Marku. Proszę się przedstawić. Pan reprezentuje tutaj kogo?
Dzień dobry. Ja jestem, generalnie jestem osobą publiczną, ale tutaj występuję jako stowarzyszenie Walczymy o Pamięć i Prawdę. Generalnie działam na terenie Śródmieścia i jako warszawiak z krwi i kości po ojcu. Bardzo, bardzo mnie bulwersuje dotychczasowa polityka edukacyjna i podchodzenie do spraw naszych polskich patriotycznych w taki sposób, jak dotychczas postępowano. My się zajmujemy głównym naszym działalnością, takim sztandarową sprawą jest upamiętnienie i mówienie Polakom o jedynym obozie koncentracyjnym w centrum podbitego państwa, w stolicy podbitego kraju, w Warszawie, był obóz koncentracyjny KL Warschau, zbudowany przez nazistowskich Niemców. Obóz ten równał się wytycznym planu Pabsta, który powstał już przed napaścią w 1939 roku, w czerwcu. W momencie zdobycia i kapitulacji Warszawy plan ten został realizowany. Jest bezspornym faktem, że my musimy udowadniać teraz, udowadniać jeszcze do tej pory, że ten plan, ten obóz istniał. To jest żenujące, żenujące. Dla młode pokolenie nic o tym nie wie. A do tej pory Bartoszewszczyzną, polityką Geremka i Bartoszewskiego, do tej pory te sprawy są zakłamywane, przekłamywane. Oszukiwani są ludzie, oszukiwani są Polacy.